Podczas rekolekcji podzielił się z nami świadectwem 40-letni mężczyzna. Poszedł do spowiedzi na święta i dostał za pokutę, aby pojechać do swojego taty i powiedzieć mu bardzo prosto: tato, kocham cię i przebaczam ci wszystko. I mówi, że to była najtrudniejsza dla niego pokuta. Nie mógł się wyzbierać. Po jakimś czasie pojechał do swojego ojca, stanął naprzeciwko niego i powiedział mu to prosto w oczy. Tata się rozpłakał. I mówi: wiesz, synu, kiedy ostatni raz powiedziałeś mi te słowa, że mnie kochasz? Kiedy miałeś 7 lat. A teraz ma 40. Zobaczcie, jak tata sobie zapamiętał tę chwilę, kiedy syn mu powiedział: tato, kocham cię. I to go tak poruszyło, że on zaczął wyznawać swoje grzechy, można powiedzieć. Mówi: to ale to ja was skrzywdziłem. To ja skrzywdziłem twoją matkę, twoich braci, twoje siostry. To ja was proszę o przebaczenie. To proste słowo, tato, kocham cię i przebaczam ci wszystko, poruszyło go do głębi serca. Dlatego warto się czasami zastanowić, co mi zostało po moich rodzicach, co noszę w swoim sercu i co przekazuję innym. Jeśli to jest nieprzebaczenie, to warto sobie stanąć przed krzyżem, choćby w tym momencie, popatrzeć na ten krzyż i powiedzieć: Boże Ojcze, w imię Jezusa Chrystusa przebaczam wszystkim, którzy mnie skrzywdzili i im błogosławię.